Na warsztatach, które prowadzę, realizujemy krótkie filmy animowane przy użyciu głównie plasteliny. Korzystamy z różnych narzędzi, które jesteśmy w stanie sami sobie w domu zrobić. Druciki, ołówki, patyki, folia aluminiowa. Korzystamy z, z typowej plasteliny, takiej szkolnej, która jest wdzięczna i wspaniała.
Już sam fakt, że niby on się składa z gwoździ i gumki, a te gwoździe tak latają luzem i całość jest w takiej rozsypce, no nie wiem. Bo nawet gdyby nie było ani jednego mózgu zdolnego pomyśleć, że coś jest wstydliwe, to i tak będą rzeczy wstydliwe.
Spośród wielu ośmiosekundowych próbek muzycznych przygotowanych przez Tomka Lipińskiego z zespołu Lipali wybieramy po jednej takiej próbce, po jednym takim samplu. Każdy interpretuje go graficznie i animacyjnie. Tworzymy krótkie formy animacyjno-dźwiękowe. Próbujemy zobaczyć te dźwięki, zobaczyć tą muzykę, a potem będziemy miksować ze sobą wzajemnie, dosyć niespodziankowo te wszystkie elementy dźwiękowo-filmowe.
Green and the yellow, the red and the violet. Green and the yellow, the red and the violet. Brother, mother, make her silhouette of clay. Brother, lover, take her silhouette and play. Green and the yellow, the red and the violet. Green and the yellow, the red and the violet. Brother, mother, make her silhouette of clay. Oh, brother, lover, take her silhouette and play.